Sebastian Wątroba zdobył popularność rolą w serialu DocuCrime W jedenaście. Wydział Śledczy. Jak się okazało, zarówno on, jak i pozostali aktorzy od lat wojują ze stacją o wypłatę należnych im tantiem. Jest postęp w sprawie. Sebastian Wątroba zdobył ogromną rozpoznawalność, gdy pojawił się w serialu DocuCrime W jedenaście. Wydział Śledczy. Produkcja była pierwszą tego typu w stacji T V N i nadawana przez dziesięć lat okazała się gigantycznym sukcesem. Serial śledziło średnio dwa miliony widzów, a najlepsze odcinki nawet do trzech milionów. To właśnie sukces tego serialu sprawił, że Sebastian Wątroba zrezygnował z pracy w policji i poświęcił się aktorstwu. Dziś Wątroba spełnia się w roli w serialu Lombard. Życie pod zastaw i jak sam podkreśla, jest to dla niego wspaniałe doświadczenie, gdyż po raz pierwszy nie wciela się w policjanta. Jak cytuje portal Wirtualne Media. To jest stała rola, po raz pierwszy od siedemnastu lat nie gram policjanta, więc się z tego powodu bardzo cieszę. Gram narzeczonego jednej z głównych bohaterek, serialowej Ani, która pracuje w Lombardzie, biznesmena pochodzenia polskiego mieszkającego na stałe w Szwecji. Pojawię się w epizodzie e-serialu Na dobre i na złe, gdzie gram policjanta. Już chyba do końca życia takie role będę miewał, ale bardzo przyjemnie się tam pracuje. Fajnie było spotkać znajomych, Kasię Skrzynecką i Mikołaja Roznerskiego, których znam od lat.